Dziękuję bardzo. Dziękuję za zaproszenie. Może uzupełnię pańską wypowiedź. Od dwudziestu lat, od dwudziestu dwóch dokładnie, zajmuję się bezpieczeństwem zdrowotnym żywności i żywienia. Stąd moje zaangażowanie również w internecie. Czterokrotne próby naprawienia tej rzeczywistości skończyły się niczym. Dla każdego urzędnika, również dla prokuratora, jeżeli coś jest zgodne z prawem żywnościowym, to problemu nie ma. Argumenty przedstawione w postaci diagramów, nie tabel, tylko diagramów, na których widać czarno na białym, z jaką dynamiką rośnie zachorowalność na nowotwory, nie docierają. Po prostu są ignorowane. I cała burza w szklance wody, mam na myśli to, co się stało po wywiadzie z panem redaktorem Rymanowskim, potwierdza to, że świadomość w społeczeństwie jest znikoma, ale rośnie. I postaram się, żeby to się nie zmieniło. Szanowni Państwo, zachorowalność na nowotwory od lat dziewięćdziesiątych rośnie mniej więcej z dwukrotnie większą dynamiką. O szczegółach będzie mówił pan doktor po zakończeniu mojego referatu. I nie jest prawdą, że wynika to z faktu, że społeczeństwo się starzeje. Oczywiście społeczeństwo się starzeje, ale nowotwory coraz częściej diagnozowane są wśród trzydziesto-czterdziestolatków, a nowotwory jelita grubego wśród nastolatków już lekarzy nie szokują. Choroba Leśniowskiego Crohna u przedszkolaków też nikogo nie szokuje. O tym, że wszystkie te schorzenia mają związek z naszą dietą, myślę, że nikt nie wątpi. I nie tyle o dietę chodzi, co o jakość żywności. Co prawda każdy produkt spożywczy posiada certyfikaty, producent gwarantuje wszystko, co sobie odbiorca życzy, a my w swojej naiwności wierzyliśmy, że ta żywność jest bezpieczna, więc informuję jako specjalista od bezpieczeństwa zdrowotnego żywności, że nie jest tak. Korelacja między spożyciem żywności przetworzonej a zachorowalnością na raka jelita grubego jest udowodniona. Kolejnym potwierdzeniem tej zależności jest fakt, że w ciągu dwudziestu lat w Stanach Zjednoczonych zachorowalność na raka jelita wzrosła pięciokrotnie w grupie dziesięcio-czternastoletnich dzieci, trzy i półkrotnie w grupie czternasto-osiemnastolatków i prawie dwuipółkrotnie w grupie młodych osób dorosłych. Korelacja między żywnością przetworzoną. Nie nasze nawyki, nie nasze przyzwyczajenia, nie zaburzone proporcje, chociaż one też są istotne, ale w zdecydowanie mniejszym stopniu niż żywność przetworzona. W żywności przetworzonej Mamy wszystko, czego moglibyśmy się nie spodziewać. Nie jest prawdą, że nie jemy genetycznie modyfikowanej soi. Moi adwersarze, ci z internetu, zapewniają, że przecież przepisy unijne zabraniają importu genetycznie modyfikowanej soi, że przecież unijne przepisy nakładają obowiązek znakowania. I owszem, te przepisy są, tylko że nie są realizowane. Globaliści wymyślili zasadę tak zwanej równoważności składnikowej i przyjęto założenie, że transgeniczna soja to jest dokładnie to samo, co soja tradycyjna. I w ten sposób soja zniknęła. Nie ma genetycznie modyfikowanej soi zgodnie z prawem żywnościowym. I tej soi, której nie ma, zjadamy nie wiadomo jakie ilości w trzystu sześćdziesięciu produktach spożywczych. Najwięcej w przetworach mięsnych, około dwadzieścia procent. W mięsie kulinarnym, które kupujemy jako żywność nieprzetworzoną, jest jej około cztery procent. W mąkach około sześć procent. O wpływie soi na nasz przewód pokarmowy, na układ odpornościowy, a zwłaszcza na gospodarkę hormonalną będzie w moim referacie wkrótce. Zapraszam.
Bardzo dziękuję. Prezes Fundacji Stop N O P i Polskie Weto Justyna Socha, proszę o zabranie głosu.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, to jak ogromne zasięgi w mediach społecznościowych, w internecie osiągnęły wywiady z panią profesor Cichosz, pokazuje, jak jest ogromna potrzeba prawdy i autentyczności od przedstawicieli świata nauki, od ekspertów. Od pani profesor dowiedzieliśmy się podczas poprzedniego zespołu, parlamentarnego zespołu do spraw ochrony życia i zdrowia Polaków, posła Romana Fritza, o tym, w jaki sposób eksperci są kupowani. Więc ja, jako przedstawicielka organizacji społecznej, wzywam każdego rodzica, każdego tak zwanego konsumenta do obywatelskiego nieposłuszeństwa i nie kupowania tych kłamstw z ust agentów przemysłu spożywczego, przemysłu farmaceutycznego i zadawanie pytań każdemu, każdemu, kto nam dostarcza żywność, do kupowania żywności bezpośrednio od rolników ekologicznych, do zaprzestania kupowania w miarę możliwości żywności przetworzonej, która nas truje, która prowadzi do tego, że wspomniany przemysł spożywczy i farmaceutyczny zarabiają krocie na naszych chorobach. To jest system pasożytowania na zdrowiu ludzi, również dzieci. I taka osoba jak profesor Grażyna Cichosz ma odwagę powiedzieć, że król jest nagi.
Ludzie pragną tej prawdy, dlatego te słowa pani profesor są tak nośne i mam nadzieję, że również dzisiejsze spotkanie, dzisiejszy parlamentarny zespół, który zgromadził całą drużynę osób, które murem stoją za panią profesor, kiedy jest atakowana za mówienie prawdy, dotrze do jeszcze większej rzeszy ludzi. Zapoczątkujmy zmiany od swoich decyzji, swoich decyzji dotyczących tego, co jemy i weźmy odpowiedzialność za swoje zdrowie. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, chciałbym serdecznie podziękować wszystkim przybyłym dzisiaj naszym gościom, gościom, którzy też zabiorą głos podczas obrad Parlamentarnego Zespołu do Spraw Ochrony Życia i Zdrowia Polaków. Oczywiście na czele największe podziękowania dla pani profesor Grażyny Cichosz, ale również pozostałych, których przedstawimy później. Są wśród nas zarówno rolnicy, wręcz powiedziałbym gospodarze, ale też lekarze różnych specjalizacji, również przedstawiciele organizacji społecznych i przedstawiciele mediów. Tym problemem żyje cały kraj od wielu tygodni co najmniej. A przypomnę, że pani profesor Grażyna Cichosz była już u nas gościem i głównym prelegentem podczas obrad zespołu parlamentarnego pod koniec kwietnia bieżącego roku. Wówczas ten zespół parlamentarny miał temat bezpieczeństwo żywnościowe. I teraz sobie sprawdzimy. Jedna rozmowa z panem redaktorem Bogdanem Rymanowskim, pani profesor Grażyny Cichosz, zgromadziła dwa miliony, przeszło dwa miliony osiemset tysięcy obserwujących. Inna rozmowa, która wkrótce potem z panem redaktorem Pospieszalskim, grubo ponad pół miliona. Ale to jest tylko wycinek, dlatego że ilość udostępnień w pozostałych mediach społecznościowych, czy to Facebook, czy Twitter, czy jakieś rolki, czy inne wycinki na różnych profilach, to są naprawdę takie ilości, że cała Polska już o tym wie. I jaki to odniosło skutek? Tutaj pan redaktor się już uśmiecha. Otóż skutek jest taki, że słyszymy kwik lewicowych pseudoelit oraz mediów, oraz polityków. Na przykład ostatnie wydanie takiego kolorowego tygodnika aspirującego nazywa się Newsweek, również ma takie, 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 taką sentencję, że można oczywiście przedstawiać w, dyskurs, w, dyskurs, w dyskursie publicznym um, grupy mniejszościowe i tam są wymienioni nie, wypełnieni niepełnosprawni, jakieś inne mniejszości narodowe, ale nie można kogoś takiego jak profesor Cichosz, która wprowadza dezinformację. Ludzie, którzy nie mają jednego promila tej wiedzy, który ma, którą ma pani profesor Grażyna Cichosz ze swoim doświadczeniem, śmią zarzucać dezinformację takiemu autorytetowi. To jest skala upadku, ale to nie koniec na, na tym, bo dlatego, że odzywają się również politycy. Na przykład pani wicemarszałek Senatu Biejat domaga się wręcz akcji polityczno-karnej przeciwko pani profesor. To już jest horrendum. E, oczywiście będziemy bronić pani profesor, będziemy przede wszystkim bronić prawdy. Tak jak zawsze to robimy. I nie zejdziemy z tej drogi.